Witajcie kochani, z tej strony ogrodnik Janusz w nowym wydaniu, mamy nowy rok i zaczynamy od siewu papryki. Obecnie jest połowa lutego, no i mniej więcej jest to taki okres na pierwsze siewy papryki, mniej więcej do końca lutego powinniśmy wykonać siewy. No i oczywiście im wcześniej, tym nie zawsze lepiej, a, ale jeżeli widzimy, że na zewnątrz już się ociepla temperatura, no to to jest taki wskaźnik, że już prawdopodobnie można siać. W tym filmiku pokażemy trzy różne rodzaje nasion i sprawdzimy, jak one będą nam rosły, które szybciej będą wschodziły, które później. No i takie, taka analiza jakby nasza. Chciałbym też, żebyście wy zobaczyli ją. No i później w przyszłości, żebyście mogli podejmować decyzję lepszą, jakie nasiona wybrać albo z czego pobrać może. Pierwsze nasiona to są nasiona kupione w sklepie, takie typowe. Jest to akurat miks taki papryki słodkiej, różnych odmian. Tu są odmiany wypisane. Nie będę Wam mówił, bo to Wam za bardzo nic nie podpowie. No. Kolejne nasiona to są nasiona tejże właśnie, <laughs> tychże nasion, tylko w zeszłym roku już wyrosły z nich papryki i pobraliśmy z owoców nasiona. No. Więc to jest własny zbiór, dzięki któremu dowiemy się właśnie, czy nasiona zebrane jakby własnoręcznie również mogą osiągnąć dobre wyniki wschodów. Tu jak sobie zobaczycie, jak porównamy, to nasiona prawie niczym się nie różni to sklepowe od tego pobranego przez nas. No ale zobaczymy, jak efektywne będzie w praktyce. Więc odkładam je. No. A ostatni rodzaj nasion to nasiona z takiej papryki kupionej w sklepie. Świeżo kupiona. No i tutaj teraz po prostu będziemy sobie pobierać. No. I proszę, i macie nasiona z papryki kupionej w sklepie. Oczywiście możecie sobie wybrać takie papryki, które sami lubicie. Tutaj w naszym przypadku to jest taka czerwona słodka, nie znam odmiany ani gatunku. W Kauflandzie była kupowana. Więc no, jeżeli jakieś papryki sklepowe lubicie, to również możecie spróbować u siebie je wyhodować. No i zobaczyć, co z nich wyrośnie. Z takich jeszcze moich jakichś takich doświadczeń mogę Wam powiedzieć, że w zeszłym roku sialiśmy dopiero papryki w kwietniu i niestety było to za późno już. Papryki nie do końca wzeszły, oczywiście owocowały, ale było to tak po jednym, dwa owoce na krzaczku, a przeważnie oczekujemy, żeby to było nieco więcej. Więc jeżeli siejecie, to najlepszy właśnie ten okres jest koniec lutego do końca marca. No, przechodzimy do siewu.
Ok, więc nim jeszcze przystąpimy do siewu, warto sobie przygotować jakieś takie miejsce. W moim przypadku są to takie po prostu plastikowe pojemniki po ciasteczkach czy tam mięsie mielonym. Oczywiście musi być uprzednio to one wyczyszczone i najlepiej wyłożone takim papierem wielowarstwowym. Wtedy dużo dłużej wilgoć będzie on utrzymywał i nie będziemy musieli tego tak kontrolować. Lub jakiś po prostu zwykły papier też poskładany też sobie tu poradzi. Taki pojemnik też warto sobie oznaczyć i jak tutaj możecie zobaczyć, u mnie są takie przyklejona taśma, no i opisane, co to za rodzaj papryki tam będzie wysiany. Szczególnie to jest przydatne w przypadku, jeżeli wysiewamy wielu gatunków papryki, żebyśmy po prostu się nie pomylili. Jeżeli chodzi o sam siew, no to tutaj jakiejś większej filozofii nie ma. Wysiewamy tyle nasion, ile ich mamy, najlepiej w takim równomiernym układzie. W moim przypadku ja dość gęsto je wysiałem z tego względu, że po prostu chciałem zobaczyć, jaki procent tych nasion będzie wschodów. No ale wy raczej siejcie tyle, ile chcecie docelowo papryk mieć, ponieważ większość papryk, w sensie większość nasion wzejdzie Wam.
Dobra, więc jak już wysiejemy nasiona do pojemników, to pamiętajmy o tym, żeby utrzymywać tutaj wilgoć, podlewać tak w miarę, żeby cały czas ten papier był wilgotny. No i w tym oczywiście może nam ułatwić na przykład jak sobie worek taki foliowy przykryjemy z góry, oczywiście przeźroczysty albo bądź jakoś prześwitujący w miarę, żeby przepuszczał też światło. Bądź możemy na przykład sobie taki drugi pojemnik wziąć, tutaj też na przykład <laughs> po mięsie mielonym mamy, przykryć i taką jakąś szklarenkę stworzyć. O. No, oczywiście tam będą miały nasiona cieplej, co pomoże im w kiełkowaniu. I taki pojemniczek odkładamy sobie do najbardziej oświetlonego miejsca w domu, czyli prawdopodobnie jest to parapet. No i okno po stronie południowej, bądź nie wiem, południowo-zachodniej, południowo-wschodniej. I oczywiście unikajmy jakichś takich miejsc, gdzie jest ogrzewana przestrzeń, czyli jeżeli na przykład mamy tam kaloryfer bądź inne miejsce, no to też e, uważajmy, żeby nie było tam powiedzmy ustawione maksymalne ogrzewanie, no bo to też może trochę zaburzyć ich wzrost. Lepiej, żeby była taka optymalna temperatura pokojowa, czyli nie wiem, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia stopni. O. No, w dzisiejszym filmiku to wszystko. Śledźcie mój kanał, zostawiajcie tam subskrypcje, łapki w górę mogą być, jeżeli Wam się film podobał. No i w dalszym, w dalszych filmach na pewno gdzieś znajdziecie aktualizację wzrostu tych siewek. To wszystko dziś.